Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. No dziś znowu nie z ogrodu, mimo że ostatnio pojawiło się kilka pytań od moich tutaj followersów, subskrybentów na Instagramie, czy ja już coś wysiewam, czy jakieś nasionka zostały wysiane, czy coś zostało zrobione w temacie wysiewów. Moi drodzy, niestety nie i ja to mówię otwarcie, że nie wysiewam o tej porze roku żadnych nasionek, nawet tych winter sowing, które teoretycznie i w praktyce też można wysiać, dlatego że nie mam do tego warunków. Nie mam do tego warunków, jest dużo śniegu, potem z takimi roślinkami coś trzeba zrobić, bo one się nie nadają do trzymania na parapecie w domu, bo parapet nie jest od roślinek. Trzeba mieć pomieszczenie, żeby mieć stoły, żeby zrobić doświetlenie, żeby ta temperatura była odpowiednia. Niestety nie posiadam takich warunków, więc będę wysiewać wszystko wtedy, kiedy przyjdzie na to czas, czyli tam okolice marca, kwietnia, a potem w maju wszystkie inne ciepłolubne. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie bardzo fajny i przyjemny o czymś, co nie jest za miliony, czyli o domowym sposobie na wybielanie zębów. Tych domowych sposobów jest naprawdę kilka, natomiast ja sprawdziłam, przetestowałam jeden z nich, który bardzo świetnie się u mnie sprawdza i są to goździki i liście laurowe, czyli te przyprawy, te zioła, które każdy, naprawdę każdy ma w swojej szafce, bo nie znam nikogo osobiście, a może są tutaj takie osoby, które nie mają liści laurowych i nie używają ich w kuchni albo goździków. Więc tylko te dwa, tylko te dwie przyprawy działają cuda, naprawdę działają cuda. Ja to przetestowałam, testuję to już od przeszło pół roku. Zmiany na moich ząbkach są widoczne gołym okiem i każdemu to polecam. I na początku też byłam bardzo sceptyczna, nastawiony, sceptycznie nastawiona do tematu, bo nie wierzyłam, że połączenie goździka i liścia laurowego może sprawić cuda, ale słuchajcie, po trzech razach, bo po, trzech, za trze-, po trzecim razie, kiedy wyszczotkowałam moje zęby właśnie tym pyłkiem, zauważyłam zmiany, że wszystkie takie mniejsze przebarwienia na szkliwie zęba zniknęły. Nie dość, że zniknęły, to jeszcze o dwa tony są jaśniejsze, więc naprawdę potrafi to zdziałać cuda. Przepis bardzo prosty, bo mielicie w młynku do kawy łyżkę w proporcjach jeden do jednego, o tak to powiem, czyli łyżkę goździków, łyżkę liścia laurowego na bardzo drobny pył.
Najlepiej jest to w młynku do kawy zrobić. Ja to próbowałam również w blenderze do koktajli, ale to jest za duża przestrzeń i po prostu liść laurowy, który jest, który jest lekki, fruwa, a nam chodzi o to, żeby te liście laurowe i goździki zmielić jak najdrobniej, w jak najmniejszy pyłek, po to, żeby nie porysować, nie podrażnić, nie pokaleczyć dziąseł. Zarówno liście laurowe, jak i goździki mają antybakteryjne właściwości, antyseptyczne. Do tego jeszcze na pewno wiele osób z Was słyszało gdzieś tam na YouTubie, gdzieś na rolkach, na TikToku pojawiają się co jakiś czas właśnie takie tematy związane z ziołolecznictwem, czy nawet z tym, co było w przeszłości, jak w przeszłości ludzie się leczyli, i goździki właśnie były stosowane od dawien dawna właśnie w takich infekcjach jamy ustnej, przy bólach zęba, przy bólu, przy właśnie bólach zębów używano całych goździków. Do tego liście laurowe mają właśnie te właściwości wybielające, więc połączenie idealne. Można to zrobić, ja używam akurat pyłku, czyli mam taki zmielony, zmielone obydwie przyprawy na drobniutki pyłek, tak jak mówiłem, młyn, mówiłam, młynek do kawy. Natomiast można to zrobić w formie pasty, czyli na przykład wymieszać to z olejem kokosowym i sodą, do takiej, sodą oczyszczoną, do takiej właśnie konsystencji, jaką mamy w tubce z pastą. Ja akurat wolę tą formę, mam, jakoś lepiej się mi sprawdza, po prostu na mokrą, wilgotną szczoteczkę nakładam ten pyłek i szczotkuję przez dwie minuty. Jeśli używacie szczoteczek sonicznych, to tam macie wbudowany timer dwie minuty i używa się to, stosuje się taki pyłek wybielający dwa, trzy, maks cztery razy w tygodniu, nie za często działa, więc korzystajcie, tani sposób. Oczywiście nie zwalnia to nikogo z wizyty u stomatologa, bo to nam akurat nie wyleczy zębów, nie sprawdzi, czy mamy ubytki, czy nie, więc taką kontrolną wizytę raz w roku trzeba odbyć u stomatologa. Natomiast można tanim, domowym sposobem wybielić sobie mm, nawet o kilka tonów zęby. Bardzo serdecznie polecam i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję, moi drodzy.